Za pieniądze, które pan wydaje w jeden tydzień, można by przez pięć lat zapewnić utrzymanie całej hinduskiej rodziny.
Ja nie jestem ojcem hinduskiej rodziny.
Gdybym miał najkrócej opowiedzieć, o czym jest spektakl, to powiedziałbym, że każdy z nas może się znaleźć w sytuacji, w której ktoś chce od nas plastikowej karty, czy to jest w banku, czy to jest jakiś czytnik, i w momencie oddania tej karty bądź wbicia kodu może się okazać, że od tej chwili nie jesteśmy panami swojego życia, swojego czasu, swojej wolności, swoich pieniędzy.
Pan Jacek Kraft, zgadza się?
Tak.
Chciał pan wypłacić pięć tysięcy złotych, zgadza się?
Tak.
Po co?
Fajnie ustawiony facet, który ma agencję nieruchomości, więc to jest osoba na jakimś tam poziomie finansowym, no, który nagle nie rozumie, co się wokół niego dzieje. Absurd za absurdem, który się pojawia, go wykańcza.
I co pan zrobi?
Co? Pójdę na policję! Tak!
Mnie ten tekst skłania do refleksji nad dzisiejszym światem, niezależnie od tego, że po prostu wszystko, co się dzieje dzisiaj, jest zupełnie nietrwałe i niepewne. A sam tekst jest, uważam, świetną wycieczką i spotkaniem z teatrem i z aktorami, którzy mają do zagrania naprawdę fantastyczne role.
Dzielnica jak dzielnica, ale z tych gorszych.
Bo co ty, mamo, wygadujesz? Co ty wygadujesz? Dlaczego nie powiesz im, że mieszkacie w pięknej, starej dzielnicy, co?
Myślę, że jest szansa na paletę zachowań. Jest czas i na naprawdę idiotyczny chichot, jak i na groźną sytuację, taką trochę wręcz z pogranicza Kafki.
Jadalnia, sypialnia twoja, sypialnia taty.
To jest jeden pokój. To też jest jeden pokój.
Kurwa, mamo, kuchnia, przedpokój, łazienka, parking, to wszystko. Widzi pani? Od razu widać, że więcej niż dwa pokoje.
Jak zobaczycie całość, że jest to spektakl, który daje pewną, pewien oddech i, i uśmiech, i radość, i, i pe, pe, pewną swobodę, piękny luz. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.
Kasta la vista.
Ja to nazywam straszno śmieszną czarną komedią.